Witam wszystkich, z tej strony Andrzej. Znajdujemy się na placu manewrowym Szkoły Jazdy Kursant. Dzisiejszy film będzie poświęcony zadaniom egzaminacyjnym i tutaj Adam w tym momencie za chwileczkę pokaże nam zadanie szybki slalom. Jakbyś mógł, Adam, dwa słowa.
Witajcie serdecznie. Szybki slalom, czyli tak naprawdę odcinkowy pomiar prędkości. Motocyklem musimy to pokonać z prędkością średnią powyżej 30 na godzinę. Jest to odcinkowy pomiar prędkości minimum na drugim biegu, czyli drugi albo trzeci bieg.
Okej, super Adam. To proszę Cię, jakbyś mógł, zademonstruj. Tutaj mamy Oliwię, też realizuje to zadanie. No i teraz Adam. Teraz Oliwia. Super.
Kolejne z zadań tak zwanych szybkich, czyli ominięcie przeszkody. Zadanie polega na wjechaniu w bramkę pierwszą, ominięcie murku trzech pachołków i wyjechaniem przez kolejną bramkę. To zadanie robi się dwukrotnie, raz z jednej i raz z drugiej strony i warunki są następujące. Minimum drugi bieg i prędkość powyżej 50 liczona na pierwszej bramce.
Czyli wjeżdżamy w tą bramkę, omijamy przeszkodę i kończymy na tamtej bramce.
Wracamy znowu i znowu to samo z drugiej strony bez zatrzymania już wtedy.
I wracamy i z drugiej strony, tak? Czy to samo, z tej strony jest... Aha, rozumiem. Dobra. I zademonstrujesz. Dobra, super.
Ostatnie z zadań tak zwanych szybkich, czyli hamowanie awaryjne. Polega na tym, że mamy jechać z prędkością powyżej 50 na godzinę i na znak egzaminatora zaczynamy hamować. Należy użyć obydwu hamulców i zatrzymać się w pozycji na lewej nodze, trzymając hamulec cały czas.
Mhm.
Nie ma punktu zatrzymania.
Jednocześnie naciskamy na hamulec, czy najpierw pierwszy, tylny, a później przedni?
Mamy zahamować bezpiecznie. Najlepiej jest to zacząć od tylniego hamulca, a przednim hamulcem docisnąć, żeby zatrzymać się. Natomiast nie ma żadnego punktu zatrzymania, bo to jest to, co często kursanci mylą z pojęciem zatrzymania we wskazanym miejscu. Po prostu mamy się zacząć zatrzymywać w momencie, kiedy egzaminator da znać.
Machnie. Super, dobra, dzięki. Pokaż, jak możesz.
Najlepszym sposobem jest sprawdzenie, czy mamy rękawiczki, czy są zapięte, czy zapięty jest kask, czy mamy zapiętą kurtkę, która nam nie będzie latać, czy nic nam nie przeszkadza. Następnie ustawiamy lusterka. W tym momencie, jeżeli jesteśmy gotowi, następuje przestawienie motocykla. Złożona podpórka i zgaszony silnik. To podstawowe warunki.
Nie możemy przejechać przez linię, cofając motocykl. Ok.
I zadanie kończy się zsiadając i odstawiając motocykl. Wtedy następuje komenda, proszę się przygotować, jak będzie pan gotowy, jedziemy na pierwsze zadanie egzaminacyjne. I znowuż, zanim odpalimy silnik, sprawdzamy wszystko. Rękawiczki, czy na pewno ten kask jest, poprawiamy lusterka i przed odpaleniem musimy zamknąć szybkę.
Przygotowanie do rozpoczęcia elementu ósemki. Pamiętajmy, że musimy wykonać 5 razy ten element. Czyli wyjechaliśmy i wjeżdżamy od razu na wolny slalom. Stajemy w tym prostokącie.
I dwa razy musimy wykonać wolny slalom. Czyli mamy tak, w zadaniu tym w slalomie, jeżeli mówimy o ósemki, to mamy 5 razy wykonać ten element. Możemy wykonać więcej niż 5 razy.
W przepisach jest określony pięciokrotny przejazd. I to zależy od egzaminatora.
Jeżeli w stresie zrobimy więcej?
Nie wolno wykonać mniej niż pięciokrotnie, natomiast to egzaminator decyduje wtedy, czy ta szósta, powiedzmy, wpływa na wynik, czy nie.
Mhm.
Ja osobiście uważam, że jeżeli ktoś zrobił więcej, a zrobił poprawnie, to jest na plus.
No dokładnie. Dobrze, i dwa razy slalom wolny, rozumiem?
Slalom wolny, tak. Pierwszy jest zatrzymania, drugi jest bez zatrzymania.
Mhm. Zatrzymanie w tym prostokącie konkretnie.
Pola startowego na każdym dordzie to pole startowe jest określone, ponieważ w przepisach go nie ma, natomiast są różne sposoby, tak? W niektórych ośrodkach po wyjeździe z pola obsługi natychmiast bez zatrzymania wjeżdża się na ósemkę.
Mhm, rozumiem. To jeżeli chodzi o zadania na placu manewrowym, oprócz tej obsługi, to jest wszystko.
Zostało nam ruszanie na wzniesieniu, tak naprawdę, czyli ruszanie pod górkę.
Mhm. I to teraz też jeszcze pokażemy. I mamy wszystkie zadania.
Możemy pokazać oczywiście.
Super.
Jeżeli chodzi o zasady, podobnie jak w kategorii B, pojazd nie może się stoczyć więcej niż 20 cm i nie może zgasnąć. W samochodzie wykonujemy to z użyciem hamulca awaryjnego, tak zwanego ręcznego. W motocyklu najlepiej jest wykorzystać hamulec nożny tylny.
Mhm. Dobra.